Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam 5 najskuteczniejszych i najprostszych metod na wyczyszczenie pokręteł kuchenki w zaledwie 2 minuty. Niezależnie od tego, czy są one tłuste, przypalone, czy po prostu zakurzone, te metody pomogą Wam przywrócić im blask w mgnieniu oka. Będę używać łatwo dostępnych składników, które prawdopodobnie już macie w domu, więc nie musicie się martwić o specjalne zakupy. Gotowi? Zaczynajmy! Wstęp, cześć! Dzisiaj pokażę Wam 5 najskuteczniejszych sposobów na szybkie wyczyszczenie pokręteł kuchenki z tłuszczu. Te metody są proste i nie wymagają specjalistycznych środków czyszczących. Method one. Soda oczyszczona i ocet. Zmieszaj sodę oczyszczona z octem w równych proporcjach, aby uzyskać paste. Nałóż paste na pokrętła i pozostaw na 10 minut. Zetrzyj paste wilgotna ściereczka. Spłucz pokrętła czysta woda i wytrzyj do sucha. Method 2. Dish soap and warm water. Wlej do miski ciepła wodę i dodaj kilka kropli płynu do mycia naczyń. Zanurz pokrętła w wodzie i pozostaw na 15 minut. Wyjmij pokrętła i wyszoruj je szczoteczka do zębów. Spłucz pokrętła czysta woda i wytrzyj do sucha. Method 3. Vinegar and lemon. Wlej do miski ocet i dodaj sok z połowy cytryny. Zanurz pokrętła w roztworze i pozostaw na 20 minut. Wyjmij pokrętła i wyszoruj je szczoteczka do zębów. Spłucz pokrętła czysta woda i wytrzyj do sucha. Method 4. Ammonie. Wlej do miski amoniak i rozcieńcz go woda w proporcji 1:1. Zanurz pokrętła w roztworze i pozostaw na 30 minut. Wyjmij pokrętła i wyszoruj je szczoteczka do zębów. Spłucz pokrętła czysta woda i wytrzyj do sucha. Metoda 5. Pasta do zębów. Nałóż paste do zębów na pokrętła i pozostaw na 5 minut. Zetrzyj paste wilgotna ściereczka. Spłucz pokrętła czysta woda i wytrzyj do sucha. Podsumowanie to tylko kilka prostych sposobów na szybkie wyczyszczenie pokręteł kuchenki z tłuszczu. Wybierz metodę, która najbardziej Ci odpowiada i ciesz się czystymi pokrętłami. Dodatkowe wskazówki: przed czyszczeniem pokręteł kuchenki upewnij się, że są one zimne. Nie używaj ostrych narzędzi do czyszczenia pokręteł, ponieważ mogą one je porysować. Po wyczyszczeniu pokręteł nasmaruj je olejem roślinnym, aby zapobiec ich rdzewieniu. Zachęcam do obejrzenia całego filmu, aby zobaczyć, jak dokładnie stosować każdą z tych metod. Dziękuję za obejrzenie. Pokrętła kuchenki to nie tylko element sterujący, ale także ważny element dekoracyjny. Występują w różnych kształtach, rozmiarach i materiałach, co wpływa na sposób ich czyszczenia. Najpopularniejsze rodzaje pokręteł to plastikowe, najczęściej spotykane, łatwe w czyszczeniu, ale podatne na zarysowania. Metalowe, trwałe i odporne na zarysowania, ale mogą wymagać specjalnych środków czyszczących.
Szklane, eleganckie i nowoczesne, ale wymagają ostrożnego obchodzenia się. Ceramiczne, trwałe i odporne na zarysowania, ale mogą być podatne na pęknięcia. Wybór metody czyszczenia pokręteł zależy od ich rodzaju i stopnia zabrudzenia. Pokrętła plastikowe, można je czyścić ciepła woda z mydłem lub detergentem do naczyń. W przypadku trudniejszych zabrudzeń można użyć roztworu wody z octem lub sody oczyszczonej. Pokrętła metalowe. Do czyszczenia pokręteł metalowych najlepiej użyć specjalnego środka do czyszczenia stali nierdzewnej. Można również użyć roztworu wody z octem lub sokiem z cytryny. Pokrętła szklane. Pokrętła szklane najlepiej czyścić ciepła woda z mydłem lub specjalnym środkiem do czyszczenia szyb. Unikaj używania ostrych narzędzi, które mogą zarysować powierzchnię. Pokrętła ceramiczne. Do czyszczenia pokręteł ceramicznych najlepiej użyć ciepłej wody z mydłem lub łagodnego detergentu. Unikaj używania ostrych narzędzi lub środków ściernych, które mogą uszkodzić powierzchnię. Pokrętła kuchenki mogą ulec różnym rodzajom zabrudzeń, w zależności od sposobu użytkowania i częstotliwości czyszczenia. Lekkie zabrudzenia, takie jak kurz, tłuszcz i resztki jedzenia, można łatwo usunąć za pomocą ciepłej wody z mydłem lub łagodnego detergentu. Tłuszcz osadzony na pokrętłach może być trudniejszy do usunięcia. W takim przypadku można użyć roztworu wody z octem lub sody oczyszczonej. Można również użyć specjalnego środka do czyszczenia tłuszczu. Istnieje wiele środków, które można wykorzystać do szybkiego wyczyszczenia pokręteł kuchenki. Naturalne środki czyszczące SA bezpieczne dla zdrowia i środowiska. Oto kilka przykładów. Sok z cytryny jest naturalnym środkiem dezynfekującym i odtłuszczającym. Można go użyć do czyszczenia pokręteł z tłuszczu i innych zabrudzeń. Ocet jest kolejnym naturalnym środkiem czyszczącym, który ma właściwości dezynfekujące i odtłuszczające. Można go użyć do czyszczenia pokręteł z tłuszczu, kamienia i innych zabrudzeń. Mydło rzemieślnicze jest łagodnym środkiem czyszczącym, który można użyć do czyszczenia pokręteł z tłuszczu i innych zabrudzeń. Alkohol waszyngtoński jest silnym środkiem dezynfekującym, który można użyć do czyszczenia pokręteł z bakterii i wirusów. Chemia gospodarcza oferuje szeroki wybór środków czyszczących, które można wykorzystać do czyszczenia pokręteł kuchenki. Przed użyciem jakiegokolwiek środka czyszczącego należy zapoznać się z jego instrukcją obsługi. Należy również unikać używania ostrych narzędzi lub środków ściernych, które mogą uszkodzić powierzchnię pokręteł. Aby utrzymać uchwyty kuchenki w czystości, należy je regularnie czyścić. Najlepiej robić to po każdym użyciu kuchenki. W przypadku trudniejszych zabrudzeń można użyć roztworu wody z octem lub sody oczyszczonej. Można również użyć specjalnego środka do czyszczenia tłuszczu.